Że przyjedę. No i pewnie grę zaprawę fuga. No, ty to mnie znasz.
Dzień dobry, dzisiaj parę słów chciałem powiedzieć o aplikacji na Smart TV Prime Video.
Niezły patent widzę, Ale to syn wybrał.
Jest to dość znana aplikacja, występuje w większości modelach telewizyjnych, w Samsungach, LG, Philipsach.
Bricomanie wiemy, że fachowcy znają się na swojej robocie, nawet zamiast potrzeby. Bricoma. Znamy się.
Może troszkę przejdźmy do tej aplikacji. Aplikacja kosztuje 7 dni, jest bezpłatna. Po tej promocji bodajże 26 zł, 25-26 zł, teraz dokładnie nie pamiętam. Sama jakość filmów jest, można powiedzieć, bardzo ładna. Jedna z ładniejszych, lepiej z ładniej wyświetlanych filmów w Smart TV. Natomiast niestety nie ma tutaj aż tak dużo filmów polskich. To znaczy jest dużo, ale są to niewyodrębnione. Czyli przykładowo, jakby to powiedzieć, obejrzyj następne programy telewizyjne i filmy i wchodzimy przykładowo tutaj. Wchodzimy w języki i więcej, mamy na przykład język polski, a przejdźmy na początek. Jest jakieś tam kilka sezonów, bodajże czegoś. Niestety tutaj już jest na przykład, o nie, tutaj jest też po polsku. Tak, ale o, też jest po polsku rzeczywiście było. Czyli w tym momencie się pomyliłem. No ale zdarzają się filmy, że tak powiem, nie w języku polskim. Bodajże na chociażby tutaj. Oczywiście jest tylko napisy po polsku. Nie ma języku dźwięku polskiego. W większości tak jest, ale zawsze jakość filmów tutaj jest bardzo ładna na Prime Video, naprawdę. Może podam zaraz jakiś przykład, może filmów 4K. Do góry jest to ładnie wszystko wyświetlane. Pisze czy HDR, jakość dźwięku, od ilu lat. O, tu jest na przykład film w 13 lat w HDR, UHD. Zaraz sobie wejdziemy. Zaczniemy jeszcze tego języki, jakie tutaj mamy. Mamy język polski, napisy mamy, czyli OK. Wchodzimy, oglądamy. O, jakość, jak widzicie Państwo, jest tutaj po prostu fenomenalna. Ogólnie Prime Video działa pięknie, ładnie, szybko. Jakościowo naprawdę robi różnicę. Nawet chociażby w porównaniu do Netflixa. Wydaje mi się, że te filmy tutaj są o wiele ładniejsze. Nie będziemy może puszczać filmu ze względu na to, że jakieś tam pewnie prawa ten film ma.
Wyjdźmy sobie z tego. Omówmy może tak, strona główna. Strona główna znajduje się przede wszystkim tutaj z takich opcji jak polecane filmy, żeby tam oglądać dalej, to się nazywa obejrzyj następne programy telewizyjne, to się tak nazywa oglądaj dalej, polecane, później są seriale polecane, ostatnio dodane filmy dla dzieci, aczkolwiek dla dzieci jest tutaj osobna całkowicie osobna część, zaraz zresztą pokażę. Filmy z pierwszej dekady XX wieku, no takie tam różne, różniste, jak to się mówi. Przejdźmy może do góry. Mamy programy telewizyjne. Troszeczkę to się mnie różni, bo to nie są całościowe filmy, tylko raczej sezony, seriale. I obok są typowo filmy. Nie ma tutaj już sezonów ani seriali. Filmów też sporo jest. No, ale bym powiedział, że ta ilość jest naprawdę bardzo zadowalająca. Przejdźmy chociażby jakiś może film pokażmy, abyś podać tu jakiś przykład filmu w HD, który nie jest w 4K może, ale w HD. Może niech będzie ten. Zerknijmy na język, jaki ma. Hiszpański. O, tutaj niestety nie ma języka polskiego, a więc no nie wszędzie, tak jak mówiłem, są to języki polskie. Przejdźmy może na jakiś film w języku polskim. Powinien mieć chyba. O, może Ciche miejsce, część pierwsza. Ma film jest w HD. Ma w HDR-ze. Zobaczmy, czy ma język polski. Jest język polski. Zerknijmy sobie, jak to wygląda. Obejrzyj teraz. Aplikacja szybko się ładuje, powiem wręcz, że bardzo szybko. W sumie aż dziwne, ale w porównaniu do Netflixa i Chili, Rakutena to naprawdę bardzo szybko się ładuje. Film szybko się ładuje. Że to zależy też od telewizora, nie? I jeżeli chodzi jeszcze o inne opcje, mamy film dla dzieci, specjalnie przygotowany. Tutaj są materiały dla dzieci. W większości są to filmy animowane, ale też takich familijnych. Fajna sprawa. Jak ktoś sobie chce, ktoś ma dzieci tutaj, żeby... No duży jest ten... No są moje materiały, ale to są raczej materiały tak, albo dodanych do ulubionych, albo ewentualnie kupione cyfrowo na Amazonie. Jest taka też opcja. Filmów po polsku nie ma za dużo i te ceny są tam nie są aż tak atrakcyjne, jak na przykład na Apple TV.
Ale w tym momencie, kiedy się tam kupi i tutaj się zalogujesz z Amazona, to tutaj na Prime Video te filmy się pokazują. Myślę, że to wszystko. W następnym materiale chciałbym może pokazać, tutaj wyjdźmy, zobaczymy, co tu będę mógł pokazać dodatkowo. Myślę, z tych aplikacji tutaj co w Smart TV posiadam. Mam jeszcze to Netflixa, to może każdy widział, tam zobaczymy.
Nie załamię się, czasami problemy same się rozwiązują.
Ale o Apple TV trochę opowiem, o Rakutenie, o Chili.
Skupiam się teraz na Adalind. I dobrze, wszyscy powinniśmy.
O HBO i tam kanale Plus to może później.
Location on the
Ale przede wszystkim może w następnym razem może o Chili, o Rakutenie i Apple TV.
Namierzyłem telefon Portland Java, poszła na Habra. Czyj to telefon?
Także zapraszam do następnego oglądania i do usłyszenia.
Juliet. Skoro Adalind dopadła Hanka.